Zapraszam tutaj na moderatora, na moje miejsce, panią profesor Edytę Majcher-Ociesa, która jest koordynatorem spotkań ze źródłem archiwalnym, a więc również tej konferencji z ramienia Instytutu Historii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Pani profesor przekazuję i Państwu bardzo dziękuję.
Ja bym chciał Państwu bardzo podziękować. Gdyby były jakiekolwiek kwestie, w których mógłbym służyć, tak jak przy tej okazji, to wszystkie namiary na mnie są dostępne. Tak jak mówię, mamy opracowany taki grób, taki model grobowca dla żołnierzy, dla ludzi zasłużonych, którzy powinni mieć taki ślad po sobie, który w sensie materialnym pokazuje, że to nie jest zwykły człowiek, że to był człowiek, który może w sposób smutny gdzieś ginął w dołach śmierci, ale pamięć nasza wspólna o nim istnieje i go wyróżnia spośród tych, którzy dbali o siebie, a nie o wspólnotę.
Przepraszam, czy groby symboliczne również wchodzą w grę? Czy to chodzi o konkretne czcionki, które...
Ja myślę, że to jest kwestia tego, żebyśmy ustalili, że taki grób robimy i wtedy zrobimy. I jeszcze raz bardzo dziękuję za ciepłe słowa. Franciszek Banaś to jego zasługi, jego życie, a mówić o tym to tylko zaszczyt.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Gorąco dziękuję.
Chciałem powiedzieć, że pan Tadeusz Jakubowicz, którego wyprowadził z getta jako granatowy policjant, do dzisiaj cały czas o tym mówi, wspomina i pilnuje też tej pamięci.
Tak, trzechletniego. Dziękuję. Wraz z matką, panią Różą Jakubowicz. Ten mały Tadzio.
Tak, oczywiście. No tylko matka nie żyje, natomiast Jakubowicz jest szefem krakowskiej gminy żydowskiej, gdybyście Państwo nie wiedzieli i naprawdę bardzo ładnie też zawsze przypomina tą historię.
Tak. Nie żyje, tak, tak. To bardzo się cieszę. Dzięki rodzinie właśnie, dzięki pani Róży Jakubowicz, która wnioskowała do Instytutu Yad Vashem o uhonorowanie mojego taty medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. Więc to jest taka już bliska sprawa. Ale ojciec mój zasłużył na dobre słowa, bo był kochającym mężem, kochającym ojcem, wspaniałym policjantem, Polakiem z krwi i kości.
Właśnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo Państwu. Do widzenia. Do widzenia. Do zobaczenia.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy drugą część naszej konferencji. Nazywam się Edyta Majcher-Ociesa i reprezentuję Instytut Historii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Jako pierwszą poproszę panią Grażynę Szkonter. Pani Grażyna Szkonter jest miejscowa, to znaczy jest kielczanką, absolwentką drugiego liceum imienia Śniadeckiego, magistrem ekonomii, prezesem Świętokrzyskiego Stowarzyszenia Rodzina Policyjna 1939 roku. W swojej działalności skupia się na upamiętnianiu funkcjonariuszy Policji Państwowej, którzy zginęli na służbie w latach 1919-39 oraz tych, którzy zginęli podczas II wojny światowej, zostali zamordowani na wschodzie oraz w niemieckich obozach koncentracyjnych. W zakresie jej zainteresowań i działań jest upamiętnienie funkcjonariuszy pozostałych służb mundurowych i to też jest ważne, między innymi służby więziennej, Straży Granicznej oraz KOP-u. Pani Grażyna Szkonter uczestniczy w konferencjach poświęconych historii policji, organizuje wystawy oraz publikacje, opracowania poświęcone tematyce policyjnej, prowadzi warsztaty historyczne. Z jej inicjatywy upamiętniono funkcjonariuszy Policji Państwowej, Służby Więziennej i KOP-u w kilkudziesięciu miejscach całego kraju. Odnaleziono i zrekonstruowano nagrobki funkcjonariuszy zmarłych w dwudziestoleciu międzywojennym, m.in. w Jędrzejowie, Ostrowcu Świętokrzyskim, Skalmierzycach oraz na Ukrainie. Proszę zabrać głos.
Zawsze najtrudniej mówić o sobie, ale pani doktor zmusiła mnie do tego. Proszę Państwa, dostałam taki temat, czy poproszono mnie o opracowanie tematu postaci policjanta, którego bym mogła tutaj dzisiaj omówić i w trakcie <clears throat> przeglądania dokumentów w archiwum, które to przeglądanie jest pracą fascynującą, można siedzieć 24 godziny i nie wychodzić. I wszystkim polecam właśnie zagłębienie się w archiwalia, a tutaj w Kielcach szczególnie ze względu na bardzo miłą atmosferę i wieloletnią współpracę. I wybrałam starszego posterunkowego Policji Państwowej Piotra Książka. Właśnie to dogłębne analizowanie dokumentów spowodowało, że Wybrałam tą postać ze względu na fascynację tą postacią. Piotr Książek urodził się w miejscowości, tu nie będę omawiać historii policji, bo to już wielokrotnie było, w miejscowości Bardo, to jest, Państwo znają Góry Świętokrzyskie, to jest miejscowość na trasie do Rakowa, Staszowa, przepięknie położona, daleko od szosy. Była to rodzina, zapraszam oczywiście w Góry Świętokrzyskie i obejrzenie tych pięknych gór, najstarszych zresztą. Piotr Książek urodził się w miejscowości Bardo, wówczas to był powiat opatowski, w rodzinie wielodzietnej, rodzinie chłopskiej. Wielkość tego gospodarstwa, jak Państwo tutaj mogą zobaczyć, mierzyła się w morgach i prętach. Nawet nie wiedziałam, że były takie miary powierzchni. Rodzina, mimo tego, że była rodziną wielodzietną, jak mi tu pani doktor zwróciła uwagę, że ten obszar gospodarstwa, jaki rodzina posiadała, był takim gospodarstwem, z którego rodzina mogła wówczas wyżyć. Nie była to rodzina biedna, jakoś dawali sobie radę. Jak Państwo spojrzą, co mnie zafascynowało w tej postaci? Przede wszystkim to świadectwo szkolne. Jak Państwo spojrzą na to świadectwo, same piątki od góry do dołu. Nie opuścił w ciągu tego roku szkolnego ani jednego dnia, ani jednej godziny. I to, wydaje mi się, już było takim przyczynkiem do tego, jaki ten człowiek będzie później. Swoją karierę rozpoczął w Wojsku Polskim, służył między innymi w Przemyślu. Cały czas szła za nim jak gdyby taka chęć wiedzy, chęć dokształcania się. Po zakończeniu kariery wojskowej wrócił do swojej rodzinnej miejscowości, do swojego gospodarstwa. Zaangażował się społecznie, między innymi w organizację Koła Młodzieży Wiejskiej w Bardzie, w Ochotniczej Straży Pożarnej, ale jednocześnie cały czas pogłębiał swoją wiedzę, swoje umiejętności. Wiemy z dokumentów, które Mogliśmy przejrzeć, że kursów różnego rodzaju odbył kilka. W 28 roku rozpoczął starania o wstąpienie do Policji Państwowej. Wiemy o tym, że przy wstąpieniu kandydaci musieli przedłożyć dokumenty, swego rodzaju referencje, to było sprawdzanie, to były dokumenty poświadczające obywatelstwo, dokumenty o stanie służby wojskowej i jak widzimy tutaj na dokumencie, który był wydany przez Związek, nie, tutaj nie mam tego dokumentu, te referencje były zawsze bardzo pozytywne, tym bardziej, że były to referencje wydawane przez swoje własne środowisko, więc zawsze te opinie, te referencje były bardzo pozytywne. Przy wstąpieniu do policji kandydat musiał odbyć egzamin z poprawnego posługiwania się językiem polskim i z podstawowych działań matematycznych oraz musiał przejść badania lekarskie, które też dla niego były pozytywne i w 28 roku został mianowany posterunkowym, skierowany do szkoły szeregowych w Żyrardowie. Po jej ukończeniu został przysłany do Komendy Powiatowej w Zawierciu. Ta kariera jego, można powiedzieć, szybka i jeżeli chodzi o nominację stopni służbowych. W 1935 roku zawarł związek małżeński z Natalią Rdzonek. Jak Państwo wiecie, funkcjonariusz, który starał się <clears throat> o zawarcie związku małżeńskiego, musiał się zwrócić z prośbą do swojego przełożonego i wówczas kandydatka na żonę była bardzo dokładnie sprawdzana właśnie z dokumentów, które są z archiwum, które są niesamowicie ciekawymi dokumentami dotyczącymi właśnie tej kwestii zawierania związków małżeńskich. Tutaj akurat opinia była pozytywna i to małżeństwo było zawarte, ale dotarłam do takich dokumentów, gdzie funkcjonariusz złożył akces zawarcia związku małżeńskiego z panną z Pińska. Wiemy, że Pińsk to był miejscowością, gdzie była pińska flota Nie morska, ale flota fińska, śródlądowa właśnie.
Śródlądowa.
<clears throat> I tam panna została bardzo dokładnie sprawdzona i cała jej rodzina, matka, bracia. I niestety opinia była negatywna. Do tego małżeństwa nie doszło, panna nie była godna do zawarcia małżeństwa, do wyjścia za mąż za policjanta. Więc takich sytuacji było, to znalazłam pani dyrektor właśnie tutaj. Także to są takie ciekawostki i te fascynacje, które powodują, że bardzo chętnie, że tak powiem, szukam cały czas czegoś takiego właśnie odnoszącego się do Policji Państwowej. W 1936 roku urodził się syn <clears throat> Apoloniusz Piotr. Usiłowałam znaleźć tę rodzinę. Niestety <clears throat> nie udało mi się dotrzeć do syna, który prawdopodobnie mieszkał pod Warszawą, był lekarzem, ale <clears throat> przepraszam, nie tracę nadziei, że uda się. To już jest człowiek, no jak widzimy po wieku, po dacie urodzenia, 36 rok wiekowy, ale mam nadzieję, że ktoś z rodziny Piotra Książka lub Apoloniusza Książka jeszcze będę miała okazję spotkać. W 1934 roku przeniósł się do Sławna, natomiast rok 39 <clears throat> był to taki czas, że Apoloniusz <clears throat> Piotr Książek chciał być bliżej rodziny i tutaj znowu złożył prośbę do komendanta, bo za każdym razem to się tak odbywało, do komendanta wojewódzkiego o możliwość przeniesienia do Kielc. Było to spowodowane tym, że chciał być bliżej swojej rodziny z... <clears throat> Przepraszam. Bliżej swojej rodziny w Bardzie. Państwo Książkowie przyjechali do Kielc, tutaj objął swoją służbę i służył do 31 sierpnia 1939 roku, kiedy to nocą razem ze swoimi kolegami wyszli na miejsca koncentracji w okolicach Lwowa i Tarnopola. Tam po 17 września wiemy, co się stało, dostali się w ręce Armii Czerwonej. Niestety nie mamy też żadnego dokumentu, który by przyszedł, żadnej korespondencji nie zachowała się. No tak jak powiedziałam, nie mamy kontaktu z rodziną.
Natomiast Piotr Książek z list, na których byli policjanci mordowani w poszczególnych dniach, był w tej jednej z pierwszych grup zamordowanych w Kalininie. Pochowany jest na cmentarzu w Miednoje, ma swoją tablicę pamiątkową. Ta postać Piotra Książka, tak jak powiedziałam, na tyle nas zafascynowała i chcielibyśmy, żeby ona nie zginęła gdzieś w otmętach niepamięci. To, co już tutaj było przed chwilą mówione o upamiętnieniu razem z Komendą Miejską, tutaj z obecną panią inspektor Litwin, zwróciliśmy się do wójta gminy Raków o możliwość upamiętnienia w Bardzie tej postaci, żeby właśnie był znany, że my szukamy czasami patronów, postaci gdzieś niezwiązanych z naszym miejscem zamieszkania, a oni są, że tak powiem, na podorędziu, oni są zapomniani i bardzo nam właśnie zależy na tym, żeby ta postać bardziej została upamiętniona, czy w Rakowie, jeszcze tego nie mamy doprecyzowanego. Natomiast jest to postać rzeczywiście warta pamięci, bo jak mówię, chłopak z miejscowości, jak to się mówi, daleko od szosy, był taki pełen znajomości, chęci znajomości świata, co się dzieje za tym lasem, za tą drogą i dopiął swego. Myślę, że gdyby żył, byłby, bo był wspaniałym policjantem, o czym świadczą jego nominacje, nagrody, odznaczenia. I tak jak w przypadku postaci Jana Piwnika Ponurego, jak rodzina mówi, że gdyby nie wojna, byłby dalej policjantem, bo rzeczywiście również był wspaniałą postacią. Tak samo taką postacią byłby Piotr Książek. I myślę, że takich postaci jak Piotr Książek jest wiele i chodzi teraz o to, żeby te postacie wyciągnąć z naszej niepamięci, z tych dokumentów, które jeszcze spoczywają, które mają rodziny. Także myślę, że nam się to uda. A to, co tutaj kolega prezes Jarek mówił też o upamiętnianiu, o warsztatach, zresztą te warsztaty też robimy często wspólnie.
To my jako stowarzyszenie zajmujemy się pierwszym naszym ruchem po powstaniu stowarzyszenia, to było to, żeby odnaleźć naszych ojców, naszych dziadków, pradziadków już teraz niejednokrotnie, ale również staramy się odkryć tych, którzy zginęli w obozach koncentracyjnych, bo o nich też się nie pamięta i tutaj z naszego terenu mamy kilka takich postaci. O tych, którzy zginęli w nieznanych miejscach, również na wschodzie, takich jak drugi komendant wojewódzki Policji w Kielcach Bronisław Ludwikowski i jego brat, ale również o tych, którzy zginęli podczas pełnienia służby, o czym mówił pan doktor Buras, podczas pełnienia służby na ostatniej konferencji miesiąc temu przekazałam, że było to ponad 1000 nazwisk w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Także warto pamiętać o tych skromnych postaciach, takich jak był właśnie starszy posterunkowy Piotr Książek. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za bardzo ciekawe wystąpienie.